Ok. Kapnij.
Ale bieda, mam tysiąc osiemset cztery punkty.
Ja miałem tysiąc pięćset coś.
I miałem, i miałem trzy tysiące chyba, czy tam pięć i wydałem trochę.
Więc też.
Co?
Ta, niby, niby skąd?
Nie, przepraszam, miałem trzy tysiące chyba. Coś koło tego.
Niby skąd? To jest zakupywanie gier.
No wiem. Kupiłem wszystkie części Wiedźmina.
Nie ukrywajmy się. Kupiłem więcej gier od ciebie.
<laughs> I do tego! Mam wszystkie części Wiedź... Miałem wszystkie wie... części Wiedźmina. Yy, przecież jeszcze snajpera i coś jeszcze. Więc tego tego mam. Więc...
Weź se włącz mój profil, kliknij gry i se zobacz, ile ja kupiłem, nie?
No dobra, spoko, że ty masz dużo więcej tych gier.
To większość jest kupione jednak. Nie za darmo. Niektóre są takie biedne za darmo tylko. Bo to za darmo.
Nie, po prostu miałem około trzy tysiące i tyle. Nie wiem pewien, czy, czy równo, czy mniej, czy więcej. Więc no. Bo mi najwięcej tych punktów, to Wiedźmin najwięcej punktów mi, mi tych dał. Chyba około tysiąca. Nie pamiętam.
Widzisz, ile mam.
All right, we're here.
Witam.
Take a look at the equipment and prepare.
Bo racja.
Ja chyba sobie coś z For Honor kupię.
Przy zakupie takich gier dostaje się tysiąc ileś, więc może ja nie mam tysiąca.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Nie miałem około tysiąca za Wiedźmina. George, George, John, George Johnson.
Stary, mam trzynaście tysięcy.
I managed to get a copy of the
Ile?
A.
key. I've left it on the desk for you.
Mam trzynaście tysięcy.
No to okej. Okay. Odpowiada każdemu. Przez sól, M M F i czujnik ruchu. Dobra.
Pomyliłem się, bo to tak jakoś, nie wiem, nie wiem czemu.
To bierze M M F-a.
Wydawało mi się, że mam tysiąc. Ja biorę.
Okej.
Cześć, to jest?
Klucze wziąłem, klucze wziąłem.
Ja wezmę jeszcze.
Jaka jutro?
Okej.
Nie wziąłem termometru. Kość, salon, dół.
Salon dół. No to dobra. Chwila.
Kość.
Dobra, spoko, kość.
Nie, nie mam termometru. Gabriel.
Tak?
Weź sprawdź tutaj ten termometr, bo ja mam tylko M M F. Ja wziąłem M M F-a. Bo teraz wziąłem
Spoko. Okej, dobra.
Tutaj spokojnie jest trzynaście czternaście stopni.
jedenaście miałem.
A to góra, bo u mnie też jest czysto tym A M F. Gabi sobie zdjęcie?
Tak zrobiłem.
A wiesz, że to się bierze?
A, ja nie mam miejsca, ja nie mam miejsca.
Nie zali... Ale nie, kliknij po prostu. Kucnij, kliknij E. O właśnie.
Dobra, dobra już.
To nie zabiera miejsca.
Radio odpaliło.
No, słyszę.
No.
To jest gdzieś na górze.
To jest
To jest gdzieś tutaj. Otwiera drzwi ciągle.
No.
dziesięć, dwanaście.
Jest. To jest to. E, zróbcie zdjęcie.
No, widzimy. Czek, a dobra, spoko.
Powinno zaliczyć jako interakcja. Oczywiście, że nie zaliczyło.
Okej, ja idę po itemki.
No, ja- no ja też.
Hey Ghost, I took you your favorite cup.
Diner.
Maka paka.
Favorite.
Hey Ghost, I took you favorite cup
Kill kiszory ogonek.
<laughs>
Please.
for coffee and and tea.
Very please, very, very.
A ten w ogóle się nie zdaje, nie zdaje sobie sprawy, e, tam nie. Co mnie tam zabije?
No właśnie.
Jaki złodziej!
No.
No zobacz, jaki złodziej.
Ukradł mu jedzenie. Ukradł mu jedzenie.
Talerz. Jakie jedzenie, talerz.
O, oddaj mu. Oddaj mu to. On może jest...
Od kiedy talerze się je?
Nie.
On może jest... On może jest głodny. Ha, ha, ha?
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Ale z siebie kel...
Dobra, jeśli ty jesz talerze, okej.
<laughs>
Gabryś.
Ja nie jem talerzy, I'm sorry.
Przyznaj się.
Ja nie jem talerzy.
Przyznaj się. Jesz talerze.
Ja...
Jesz talerze.
Jadłem łyżki, okej?
Bartek, ja, ja taki zestaw wyciągnąłem.
Łyżki kiedyś jadłem. To się zgadza, talerze w życiu. Zbyt twarde są.
Aha. A nie, łyżka miękka przecież.
Łyżki są za twarde. No oczywiście, tak to...
Łyżka się rozpływa w ustach.
No.
Patrzcie, jaki, jaki zestaw kupiłem, patrzcie.
Mmm, perfekt, perfectico.
Kupiłem. Na wystawie.
Bueno.
Jaki złodziej.
<laughs> Zajebał i mówi, że jego.
Wziąłem U V. I su...
Okej, do... Okej.
Patrz, jaki dom kupiłem.
Ja biorę kamerę.
No, taki kradziony.
Nie, no, jaki kradziony.
Ja kamera i Spirit Box.
Zabiłeś właściciela i to jest, to jest kupienie, no oczywiście. George Johnson, yy, I killed, I killed yy, kwaś, kwasia śmietanka.
Hej, przejmujemy TikToka. Jesteśmy dziś wszędzie, bo to nasza epoka. Yo, yo, yo.
No bro.
Pismo ducha.
Książka.
Hej, my się dobrze bawimy.
Ja mówię bardziej po prostu jemu.
Jesteśmy
O, dobra.
<laughs> Adaś śpiewa.
No, C S mi ci zainstalował.
To co, Adaś, powtarzasz sytuację? Przywołał... Adaś, chcesz przywołać ducha?
Hej, przejmujemy TikToka i jesteśmy dziś wszędzie, bo to nasza epoka.
<laughs> Jakby coś C S mi ci zainstalował.
Adaś. Adaś. Na telefonie puść.
Tak?
Hmm.
Co? Nie no, jest to ten.
Śpiewaj.
Are you here?
Znajdź ten karaoke.
How old are you?
Adaś, nie bądź... Adaś, proszę, upuść to.
Co?
Proszę, nie trzymaj tego ręką. Dziękuję. <laughs> Jak rzucił nerwowo.
<laughs> Hmm.
Adaś, jest tylko jeden sposób na przywołanie go.
Maka paka dorzuć.
Wiem.
Wieszaki.
Ale poczekajcie, ja idę, ja idę do tego pokoju.
Nie.
Ja pochodzę do M F-em.
I ten.
Sarosel.
Wyszukam.
M F jest zepsute, nie działa.
Co on robi?
Nic do niego. Co ty robisz, Adaś?
Hej, przejmujemy ty.
YouTube.
No ja szukam tego. Ten. Puszczę sobie w te.
A, okej.
A.
Ale to może później.
Wyjdzie z kim. O, zapalił światło.
Mmm, przyjemniaczek. Romantika. Brakuje tylko świeczek. Dobra, stopa.
O, zrób zdjęcie.
Stopa. No to, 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 to jeszcze daj, jeszcze daj, bo nie widzę, no, nie widzę, nie widzę.
Nie, zrób zdjęcie. Zrób. Bo zniknie. Już pewnie zniknęło. No jasne, że zniknęło.
No, no.
Gabyś musi szybko, bo to znika bardzo szybko.
Ja to nie zdążyłem tego zobaczyć do końca, więc no.
Ale no, jak mówię, zrób to zrób. Bo to się... O, jest, jest, jest! Zrób.
Zabiłem.
Psycho Couple!
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
No i zaliczyło, najazd.
Idziemy!
Tylko że nie mam już aparatu, aparat się się kończył.
Ej, przejmujemy TikToka i jesteśmy dziś wszędzie, bo to nasza epoka i jo.
Idę po aparat. Idę, idę po aparat kolejny.
No to...
Hej, my się dobrze bawimy. Coś hejter, wiesz, my się nic nie robimy.
Nie, ej, wiesz ty co, Adaś? Adaś, ja ciebie słyszę na drugim końcu domu.
Hej.
Ja go na parterze słyszę. Co jest? Ej, ja go słyszałem na zewnątrz, co jest? Kto zdążył wejść? Adaś.
Yo, yo, yo! Ej!
Przejmujemy YouTube. Tu, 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 tu.
Yo, yo, yo!
Makapakadu. Jest tu! Trzeba zrobić mu zdjęcie! Podejdź tu, przyjacielu, <laughs> zabij go, żeby zrobić mu zdjęcie.
Pam, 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 pam.
<laughs> Pam, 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 pam. <laughs> Zabij go! Zabij! Fuck! Jestem złym przyjacielem, wiem o tym.
Don't, don't kill Bałtek.
Don't, don't kill, don't kill. Don't kill Bartuś, don't. Pana to.
Te drzwi są zepsute, trzeba je wyważyć. Pana to, pana to.
O.
Pa, widzi, widzisz, wyważyłem te drzwi. Widzisz, jak jestem pro. Przychodzimy z pomocą.
Cześć.
I to wielką. <laughs> Cześć.
No, wasza pomoc jest świetna, nie?
No, widzisz? My ty pomocni jesteśmy.
Ewidentnie Adaś go wkurzyłeś, nie? Adaś, zobacz, patrz. Ty wyszłeś, a ja, ja byłem tu i się zamknęły, nie?
Co?
O, tu byłem.
O nie!
Gdzieś.
To powinno cię wepchnąć wtedy do środka.
No.
To nie, nie ma, nie ma fizyki w tej grze.
Hantuję.
Czekajcie, co mamy? Mamy książkę i co?
I nic. A nie, ten, e, odciski palców, odciski palców, odciski palców przecież.
Naprawdę nic? Nie, nie mamy.
No przecież, a stopa?
A, no, no właśnie.
To się nie liczy.
Nie? A, głupie to.
To jest maniana.
Nie wydaje mi się, żeby to się liczyło.
Mamy tam kamerę?
Nie, nie, kiedyś się na mnie zaliczyło.
Jest! Orby, orby. Orby. Sześć Jurej.
Again.
Albo M M F, albo y, mnożna temperatura.
Patrzcie na psychę.
M F prędzej.
Albo M M F, albo...
Proszę czuję, że M F.
Yy, no właśnie nie jestem pewny teraz. Bo zobacz, jak spadło. Jeden hunt. Zobacz, że jeden hunt mi zabrał dwadzieścia procent.
No.
Ano. To wszystko.
Więc...
To go.
<laughs> Zjadłem oba tablety.
Ja sobie łyknę.
<laughs>
<laughs> Powodzenia.
No.
Chodźmy.
Wsysnąłem.
<laughs> Wysysnąłem nosem.
E, czekajcie, mamy coś wziąć? Nie, nie mamy, dobra.
Co? Nie, wiesz tam, co chcesz.
Nie.
No jak?
<laughs> To wezmę krucyfiksa.
No to bierz krucyfiksa, ja mam aparaciko.
Okej. Okay. Jakby ktoś mógł mi wziąć zapasowy.
Sam sobie weź.
No nie mam miejsca, ja nie mam miejsca.
<laughs> Tak, no dobra. Za zapalniczką.
<laughs> Do kieszeni.
<laughs> No jak?
Hi Ghost, y, próbowałeś mnie killnąć, więc ja ciebie killnę.
Psycho couple? Psycho couple?
Papież.
Ej, przyjmujemy TikToka i wszędzie, bo to nasza
Udało się.
Nie, błagam, nie to jest
epoka.
Ewidentnie każdy ktoś...
TikTok.
Yo, yo, yo.
<laughs> Adaś nie, Disco Polo to lepiej jakoś zadziałało.
No.
Okay, to muszę sobie ten odwłączyć.
O. Bo on ewidentnie ciebie się boi jak Adaś ten. Bo on się ciebie boi.
To czekaj, muszę sobie włączyć.
Jak? Bo jak śpiewasz TikTok, to jak ty weszłeś, to zaczął huntować, bo zostałem sam.
Ej.
A jak śpiewasz Disco Polo, to się pokazuje. Bo z nami chce tańczyć. Ile?
Trójka.
Trójeczka.
No to wkurz go tak, żeby była piątka.
Are you noob, bro? To ve very, very noob.
Nie no, freezing nie ma. Czy... Że się znowu zbagowało? Nie wiem. Musimy patrzeć na swoje głowy.
No też nie wiem. Patrzę.
Tam, tam, tara, tam, taram, taram, tam, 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 taram, tam, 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 para, pa, pa.
No i fajowe. <laughs> Gabyś, daj y,
Pa, ja, pa, pa.
O!
ten.
Co?
Daj to, daj to.
O!
Daj aparat.
Para.
Masz.
Tataram, tatara, tara, tata, tam, tatara, tara, tata, tam, tatara, tara, to, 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 tara, tata, ta, tom, tatara, tara, tata, pom.
Gabyś, prawa autorskie ci zabiorą.
Nie. A tam nie zarabiam, więc co tam?
I mówią ci, czy przestań martwić się.
<laughs>
Twarze słońce brzmi.
Ale na środku, Adaś.
Wstawiła się dziewczyna, jest źle.
Przy drzwiach
Dla swoja miłość wejdzie w swoje drzwi.
zaczął krzyczeć.
No, chwila, muszę wyjść.
Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera.
Adaś na środku.
Ja ze swoim szczęściem biegnę w świat.
Prawo autorskie dzbanie!
Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają. Swoją całą miłość da para pa para pa pa.
Wymyśl coś innego! Coś innego wymyśl, hej!
No!
Tak.
No! No dobra.
To bye.
No, bo to skilla daje, ale to skilla daje, widzisz?
O!
Adaś, on się wkurzył.
O! You noob.
Nie można co innego.
You are very big noob.
Gabyś, on cię zabije.
You are, you are very big noob.
Oj, tak, tak, byczku.
You are very big noob, noob, noob. Kill Gabriel P V A A.
Nie, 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 nie.
Kill, kill him. Kill, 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 kill him now. You shouldn't, but kill him now.
Kill him as właśnie kiszony ogórek.
Kill, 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 kill. Gdzie mówił do mnie, to nie staje dzień.
Kill him.
Ej, albo to będzie M M F.
Co?
Gabyś, trzymaj M M F-a w ręce.
Czas. Jeszcze idzie swoje cię.
Pochodź po pokoju.
Znaczy jeden raz.
Mmm, ścieka.
Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera.
Nie weź, Adaś, serio.
Ja ze
Tańczy.
Coś innego.
szczęściem biegnę w świat.
Ale czego nie?
Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają. Swoją całą miłość da para pa para pa pa.
<laughs>
<laughs> Niech on tańczy.
O!
Jak...
Nie.
Adaś...
Jedynka,
O!
<laughs> Ale jakie...
jedynka.
Ale widziałeś...
Para, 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 ta.
<laughs>
O!
Uciekam od nich.
Oho.
Adaś, czekaj, ja ci to nagram.
Ja uciekam, nara.
Adaś? Adaś. Kręć.
Kręć kupekiem. Wy wiecie, że duch w ogóle jest nieaktywny? W ogóle. <laughs> Znowu. <laughs> O nie. <laughs> Znowu. A U B.
O, ale nie fa- Widz... Widzę was. I see you, motherfucker. A, nie słyszeli. Nie słyszają nuby. Nubki nie słyszają, bo to są nubki, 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 to są nubki, nubki, pupki. Nubki, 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 ki. To są nubki. W... A ja akurat wyszłem. A ja akurat wyszłem. No, witam. Macie jakieś dowody? Części zdobyliście.
Zostaw.
Przez drzwi, przez drzwi przyszedł.
Co?
Macie jakieś dowody?
No.
E, tak. Na to, że jesteś adoptowany.
Co mamy coś? <laughs> To już dawno mieliśmy, ale...
Nie, no to będzie chyba ten, okej.
Duchu kill me, please.
Dobra, to jest... Judej, Judej, Judej.
Juraj.
Duchu kill me, please, hey. Duchu kill me, please, hey.
Tak, idź. Adaś i spełni jego marzenie.
A co ona ma?
Weź ten tata. E, ten. E, psychika, gwałtu, pada. Gwałtu.
To co, co, to, co jest? Jurej?
Judej.
A co będzie ona miała? Jako dowód?
Ale co?
No dowód. Jak mroźny.
Ej, już ci mówię, kolego.
Można, można.
Mroźna temperatura.
Kolego.
Dobra, ja wiem.
<laughs> Pismo ducha od mroźna.
Okej, ja idę się myć. Jakby co.
<laughs> To fajna informacja.
Znowu pół, znowu pół godziny to zajmie?
No to dawać.
Znowu pół godziny ci to zajmie?
Nie, tym razem tylko umyć.
Adaś, włącz C S A, włącz C S A, włącz C S A.
Tylko umyć.
My... Poczekaj. Wyjdźmy i włącz C S A.
Okej. No i się udało nawet ładnie.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
O, to była Shade. Shade to była?
Aha, no to trudno.
<laughs>
Ale i tak dostaliśmy sto osiemdziesiąt.
No.
Zawsze, zawsze ta mała
I
A jakby Adaś zdechł,
kasa.
sto pięćdziesiąt
to byśmy... A jakby Gabriel zdechł, to byśmy więcej dostali.
No, ale
A wal się.
To przenieście się na Discorda.
noob, nie?
Okej, dobra, spoko.